Witam serdecznie, Adam Śpiewak, Fundacja EcoStructure. Dzisiaj jesteśmy na konferencji branżowej organizowanej przez MiTek Polska. Tematem przewodnim są domy o konstrukcji szkieletowej. Ja krótko zaprezentuję program, który genialnie wspomaga proces projektowania, prefabrykacji i produkcji. Program PAMIR. Zapraszam. Tutaj widzimy projekt, gdzie mamy ściany, belki stropowe, wiązary dachowe, wszystko zaprojektowane w programie i przeliczone, tak? Belki stropowe to są belki POSI, gdzie instalacje możemy rozprowadzać wewnątrz, duże rozpiętości stropów bez żadnego podciągu czy słupa. Jednocześnie możemy schować podciąg stalowy w razie bardzo dużych rozpiętości, tak jak tutaj w tej chwili możemy zaobserwować. Jeśli chodzi o ścianę szkieletową, to mamy zaprojektowane wszystkie warstwy, od elewacji zewnętrznej poprzez izolację, łatowanie i wszystkie elementy. Także ściana jest kompleksowo zaprojektowana. Dzięki temu minimalizujemy straty na budowie, optymalizujemy całą konstrukcję, a co za tym idzie, obniżamy cenę produktu finalnego. Tak? Ja tutaj pragnę dodać, że program nam wycenia też całą konstrukcję, liczymy, sprawdzamy pod kątem obciążeń wiatrem, śniegiem. Także w tej chwili jest to najlepszy program do budowania i projektowania konstrukcji szkieletowych. Tak? Dlaczego o tym wspominam? Dlatego jest to o tyle ważne, że Państwo, jak chcecie wybudować sobie dom w konstrukcji szkieletowej, ważne jest to, żeby czy to firma, u której zamawiacie prefabrykowany dom, czy to projektant, architekt, który Wam taki dom projektuje indywidualnie, tak, żeby korzystał z narzędzi odpowiednich do tego przystosowanych, a co za tym idzie, żeby miał odpowiednią wiedzę. Bo niestety, ale muszę przyznać, że na polskim rynku konstrukcje szkieletowe są stosunkowo nowym rozwiązaniem i edukacja trochę nie nadąża za rozwojem tej technologii, prawda? Stąd też to szkolenie, ta konferencja tutaj zorganizowana przez MiTek Polska, po to, żeby szkolić projektantów, szkolić wykonawców, właścicieli produkcji prefabrykowanych domów, prawda? Także ten program jest rozwijany od kilkudziesięciu lat. Cały czas jest ulepszany. Mamy moduły okuć budowlanych, możemy każdy element policzyć, sprawdzić.
Pragnę dodać, że bardzo często my stosujemy takie rozwiązanie, że projekt konstrukcji budynku podpinany pod projekt techniczny jest generowany z tego właśnie programu. Tak? Wszystkie obliczenia, wszystkie elementy, czy to są wiązary dachowe, konstrukcja dachowa, wiązarowa. Tutaj na przykład mamy wiązary nożycowe, tak? Czyli możemy zaprojektować bardzo różne rozwiązania. Jako ciekawostkę dodam, że program jest dostępny w całej Europie. Jeśli chodzi o Skandynawię, w której mam największe doświadczenie, cała Norwegia pracuje na Pamirze, prawda? Zresztą linię produkcyjną do domów szkieletowych wykonuje firma Randek. Oczywiście są jeszcze inne firmy, ale firma Randek jest ze Szwecji. Tym oprogramowaniem oprócz Europy operują w Australii, w Japonii. Mamy różne wersje językowe, nakładki na każdy kraj dodatkowo, jeśli chodzi o jakieś zmiany normowe i tak dalej, i tak dalej. Teraz wchodzi nam nowa norma, jeśli chodzi o konstrukcje drewniane i tutaj też już na bieżąco program jest adaptowany do tego, żeby każdy projektant, konstruktor był na bieżąco. Także w tej chwili nie znajdą Państwo lepszego produktu na rynku. Dlaczego tak zachwalam ten program? Nie dlatego, że mam jakieś korzyści z tego, tylko sami działamy na tym programie i mamy z nim doświadczenie, prawda? A również pracowaliśmy na innych programach, bo mieliśmy takie przypadki, że konstruktorzy dosyłali nam projekty wykonywane w Dietrichu czy jakichś innych programach i one nie działały tak całościowo, że tak powiem, prawda? Tutaj parę ciekawych projektów za mną się wyświetla. Można zobaczyć projekty o kilku kondygnacjach. Spokojnie możemy zaprojektować. Teraz moduł BIM jest coraz bardziej popularny na budowach, w szkolnictwie, też na studiach. Tutaj możemy zaobserwować projekt z płaskim dachem na konstrukcji z pozi-joistów. Rewelacyjne rozwiązanie. Często obiekty użyteczności publicznej, na przykład takie jak żłobki czy przedszkola, są budynkami parterowymi. Tutaj z ścianką przeciwpożarową wyższą na płaskim dachu. Tu kolejny projekt budynku kilkukondygnacyjnego. Też jest na belkach stropowych pozi, konstrukcja szkieletowa drewniana.
Co my tu widzimy, proszę Państwa? Widzimy budynek tak naprawdę z parterem i z dwoma piętrami, który może być w szkielecie drewnianym wykonany i bezpieczny, bo jest to sprawdzone i przeliczone. I to jest dowód dla wszystkich krytyków, że konstrukcje szkieletowe są słabe i coś się z nimi zadzieje. Wszystkie wysoko rozwinięte gospodarki, cała Skandynawia, Stany, Kanada, Japonia, Australia, jeśli chodzi o sektor prywatny, tak, o budownictwo jednorodzinne, działają na szkielecie drewnianym, a to jest idealne narzędzie do tego. Dziękuję bardzo.